5 seconds.
Dobra, mam jednego drona. Kurwa, tutaj. A dobra, chuj, tam można zablokować.
Protect the biohazard container at all costs.
Emilia cię zamknę na razie na celu. Jo, ja też.
Enemy scan inbound. Starting your timer.
O kurwa.
Ta.
Mam nadzieję, że nie są te trzy mądrzy i nie wbiją od świetlika, nie?
Już tu mam kogoś z lewej. Emil, po mojej prawej mam już.
Ej, no są świetlik. Na świetliku są. Kurwa.
Enemy drone incoming. Starting the clock.
Mogą wszyscy iść od góry.
Kapkan na górze. Dobra. Ej, zostałem. A nie, ty jesteś Emil, ze mną, dobra. Ja tu mam. Emil, tu.
Jest tam przy wejściu? Schody w dół. Szkoda, że mi tu chata nie otworzy. Schody w dół.
No. Białe schody w dół?
Ta.
Kurde. Ja. Loa ma, pinka. Nie, nie ma Loa nawet. Na górze są.
Kurwa.
Na chuj strzelasz,
One friendly remaining.
No nie.
kurwa.
Jojo.
Uciekaj, uciekaj.
Op 4 securing the container. Prevent further access to the biohazard container. 1 Op 4 remaining.
Kurwa mać!
Nie.
Nie, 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 nie.
A!
Brawo!
Victorious.
Dobry!
17 killi.
Runda życia!
No.